Tak, kolego, legalnie można 100 godzin jazdy zrobić w 2 tygodnie, co nie znaczy, że w dwutygodniowym okresie. Bo przylatując w sobotę i odlatując w sobotę, to masz 2 tygodnie. Zaczynasz w niedzielę, na dyszkę idziesz, później idziesz cały tydzień na maksa, na 56, a później ta dyszka ci się z pierwszego tygodnia kasuje, gdy robisz ten trzeci tydzień i w dwutygodniowym nie przekraczasz 90, ale w 2 tygodnie robisz 100 godzin jazdy. Legalnie. Inaczej mówiąc, to przyjeżdżasz na 2 tygodnie, na dokładnie 2 tygodnie, ale zahaczasz tak jakby 3 tygodnie i ta dyszka ma się kiedy skasować. Tak samo jak 4 dni z rzędu można iść na 10 godzin jazdy. Wystarczy wiedzieć, kiedy zacząć, bo możesz jechać przecież w sobotę, w niedzielę, w poniedziałek i we wtorek na 10 godzin, 4 dni pod rząd i też jest to legal. Oczywiście wtedy nie robisz pauzy w weekend, tylko kiedy indziej, w środku tygodnia, ale jest to legalne. Jest dużo takich smaczków, na przykład można 11 godzin jazdy zrobić w dobie. Bo czym innym jest doba kierowcy, a czym innym taka doba zegarowa. Zacznijmy od północy, żeby było łatwo policzyć. Idziesz sobie 4,5 godziny jazdy, robisz godzinę przerwy, znowu jedziesz 4,5, no to minęło 10 godzin. Znowu robisz godzinę przerwy, to jest 11 godzina i znowu godzinę sobie jedziesz, 12 godzina. I teraz robimy 11 pauzy, to 12, 11 to jest 23. I co? I w dobie została jeszcze jedna godzina, a ja już jadę. I co? 11 godzin jadę w ciągu doby. <laughs> Pozdro! A można jeszcze więcej godzin w dobie najebać jazdy, jak się zrobi dziewiątkę po tych 12, co tam liczyłem. Trzymajta się, ziomeczki.